Hej, hej! Witajcie kochani na kanale Tarocistki Iris, witajcie w mojej przestrzeni. Moi mili, zapraszam Was do wysłuchania codziennej karty dnia. Dzisiaj będzie to karta na dzień ósmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Standardowo karty Tarota, karty wyroczni, no i moje kochane Osho, którymi ostatnio właśnie też się posługuję przy tych czytaniach ogólnych. Tak, jeżeli ze mną jesteście, to wiecie. Dziękuję serdecznie, moi kochani, za subskrybowanie mojego kanału i zapraszam serdecznie tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. Ale sprawdźmy sobie najpierw, moi kochani, co chcą powiedzieć nam karty na dzień ósmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, co nas wiedzie, co nas prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Kochani, kolejny raz będę powtarzała, że są to czytania ogólne, czyli nie z wszystkimi te karty rezonują, natomiast na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila. Dobra, wybieram. Słuchajcie, ja już wiem, widzę. Odkładam e, karcioszki i już Wam pokazuję. Zobaczcie, jaka jest przepiękna energia Asa Monet, Asa Pentakli. Będzie to dzień radości. Szukajcie szczęścia w każdym, w każdym miejscu, słuchajcie, tak? Będzie jakaś nagroda za Wasz wysiłek, jakieś powodzenie. Jest to dzień obfitości, jest realizmu, jest naprawdę bardzo, bardzo dobry dzień. Praktycznie osiągamy to, co chcemy w tym dniu, jeżeli oczywiście sami sobie na to po prostu pozwalamy, słuchajcie, tak? Mamy nawet, bym powiedziała, pewne namacalne wyniki tego, co już wcześniej zrobiliśmy wcześniej, co już, jakie kroki były wcześniej po, y, zrobione, tak? Może być tak, że ktoś po prostu robi jakiś nowy początek, zaczyna coś od nowa, tak? Starannie i twardo stąpamy w tym dniu po ziemi, idziemy po swoje szczęście, idziemy po swoją zdobycz. Będzie to bardzo dobry dzień na to, by budować właśnie te solidne podstawy um, pod wszystkie te inwestycje, pod wszystkie pomysły, słuchajcie, tak? Więc to y, należy w tym dniu w ogóle wykorzystywać swoją fascynującą energię. Koncentrujcie się nie tylko na korzyściach materialnych, ale też szerzej oglądajcie się za swoim szczęściem w tym dniu, bo naprawdę As Pentakli bardzo mocno podkreśla nam to wszystko. Dzień z miłymi niespodziankami, dzień z jakimiś cennymi em, prezentami może nawet, tak? Jakieś otrzymywanie ważnych e, odpowiedzi, otrzymywanie ważnych dokumentów. Tutaj jest stanie na tym piedestale, tutaj jest naprawdę osiąganie tego, co się chce. W pracy karta mówi o fascynujących widoki, o fascynujących widokach na tą przyszłość, tak? O jakichś nowych ofertach pracy, o tym awansie, o jakichś nagrodach, o, o premiach, o, o rozpoczynaniu własnego biznesu. Może być jakaś poprawa sytuacji materialnej, może być jakieś wsparcie, słuchajcie, w tym finansach naszych, tak, w naszych pomysłach. Ktoś nas po prostu też pchnie do przodu, ale my też mamy tą energię. W uczuciach karta mówi o pozytywnych wibracjach, o stabilizacji, o porozumieniu, o wzajemnej wymianie myśli, generalnie o dobrym czasie, no dobrym, dobrym sukcesie, słuchajcie. Zabierajcie się w tym dniu za projekty, wykorzystujcie wszystkie sytuacje, które w tym dniu układają się korzystnie dla nas, tak?
Nie ma czasu w tym dniu na bujanie w obłokach. Trzeba tworzyć konkretne plany i przyłożyć się do tej realizacji, ale to jest taki dzień, to jest bardzo dobry dzień na wykorzystywanie swojej energii. Radą, kochani, jest to, co teraz powiedziałam. Wykorzystujcie nadarzające się okazje, ponieważ one mają ogromny potencjał, moi kochani, tak, by osiągnąć to, co się chce. To jest bardzo dobry czas, by rozpocząć coś nowego. To jest bardzo dobry czas, by ruszyć po to, co się chce. Nie ma zwlekania. Tutaj powinno być konkretnie usytuowane to, co się chce. Jest to dzień praktyczny, praktycznych osiągnięć. Zaufajcie danej sytuacji. Fantastycznie. Słuchajcie, zobaczymy zatem jeszcze, co chcą nam dopowiedzieć karty wyroczni, bo to jest taki dzień, w którym należy, moi drodzy, otwierać się na wszystko, otwierać się na to szczęście, bo tego szczęścia w tym dniu nam po prostu nie zabraknie. Cieszmy się, słuchajcie, cieszmy się z wszystkiego, tak? Cieszmy się po prostu z wszystkiego. Dobra, oglądamy sobie. Mhm. Moi mili, moi mili, odkładam. Zobaczcie. Wchodzimy do ogrodu rozkoszy, słuchajcie. Jest to dzień, w którym spotykamy kogoś, idziemy do wzrostu, idziemy po tych schodach, wkraczamy, zobaczcie, w ten raj, tak? Wkraczamy w raj, więc nadane wszystkie rzeczy przy Asie Pentakli to jest naprawdę fenomenalna energia, to jest naprawdę dzień przyjemny, dzień wsparcia, dzień społeczeństwa, dzień fenomenalnych spotkań, dzień fenomenalnych wydarzeń, które naprawdę w tym dniu mogą się zadziać. Moi kochani, nie zastanawiajmy się, rozwijajmy swoje sprawy, tak? Rozwijajmy nasze marzenia, nowe perspektywy, jakiś urodzaj, wydajność. Tutaj jest, tutaj jest oaza szczęścia, tutaj jest po prostu ogród radości. My mamy szansę do tego wejść. Zadowolenie, prezenty, materializm, przedsięwzięcia, em, działanie, y, własne myśli, własne koncepcje i po prostu dzień, w którym należy to wszystko zrobić. W którym należy to wszystko zrobić. A zobaczymy, co jeszcze Osho chcą dopowiedzieć, słuchajcie. Bo Osho też zawsze przepięknie dopowiadają. Ja korzystam bardzo dużo z kart Osho. No w ogóle kocham karty. Zresztą nie tylko Osho. Mm, no zobaczcie, dzielcie się, otrzymujecie coś um, od kogoś, tak, ale też sami dajecie, słuchajcie, dzielicie się radością, wy otrzymujecie tą radość, to jest naprawdę fantastyczny dzień, zobaczcie, przychodzi przemiana w waszym życiu, tutaj jest dzień wykorzystywania, zobaczcie, macie wsparcie, naprawdę, macie wsparcie, integrujemy się z tym wszystkim i co? I osiągamy to, co chcemy, bo wcześniej było buntownictwo, czyli co? Jesteśmy buntownikami, buntujemy się, rozrywamy te łańcuchy, które nas gdzieś tam trzymały i idziemy po swoje, dzień dzielenia się, wsparcia, słuchajcie, przemiany, no naprawdę, naprawdę fenomenalny dzień. Tutaj należy wszystko wykorzystywać. Tutaj należy wykorzystywać swoje szczęście, swoją radość, bo wchodzą możliwości, kochani.
Słuchajcie, powiem, powiem tylko tak, należy w tym dniu wykorzystywać każdą nadarzającą się możliwość, każde nadarzające się rzeczy, każde kroki, wszystko, co chcemy zrobić, jest do wyciągnięcia, jest, do, jest dla nas, jest to na wyciągnięcie ręki. Wiecie, co trzeba zrobić? Wystarczy się na to zgodzić. Zrobić te pierwsze kroki, zbuntować się przeciw temu, co teraz jest, ale mamy Asa Pentakli, mamy naprawdę niemożliwie fantastyczną energię. Dzień realizacji, dzień, jest to szczęśliwy dzień dla wszystkich. Moi kochani, życzę Wam w tym dniu samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa!